Dzień dobry, witam wszystkich. Ja bym chciała tylko przedstawić, ale mam nadzieję, że nazwy nie przekręcę, przedstawiciele Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej czwartego Pułku Piechoty w Kielcach.
Dokładnie.
Dobrze powiedziałam, tak?
Bardzo.
Z tego co wiem, to jeden z panów jest też nauczycielem historii, tak?
Znaczy akurat nie ma dzisiaj tego pana, co jest nauczycielem historii.
Aha, nie ma, to przepraszam, bo myślałam, że tak przy okazji wykorzystamy.
A Andrzej też jest nauczycielem właśnie.
Ale nie historii.
I państwo przedstawią, jakby mogli.
Przedstawimy Wam wszystkim historię Wojska Polskiego ze, ze szczególnym uwzględnieniem pułków, które czwartego Pułku Piechoty Legionów, który stacjonował w Kielcach przed drugą wojną światową. Zaprezentujemy historię Wojska Polskiego pierwszej połowy dwudziestego wieku. Zaczniemy od króciutkiego wstępu historii Kielc z pierwszej połowy dwudziestego wieku
Będą się napadać na
pod kątem, wydaje mi się, że chyba można, pod, pod, pod kątem y, wojskowości, historii wojska w Kielcach.
Do czasów drugiej wojny światowej, zanim powie o tym, pokażemy sylwetkę żołnierza garnizonu, w tym przypadku garnizon, y, żołnierza y, pułku podhalańskiego, ale w podobnych mundurach po zdjęciu peleryny i kapelusza. Po zdjęciu peleryny i kapelusza chodzili również żołnierze czwartego Pułku Piechoty w Kielcach. Nasz kolega, nasz kolega ubrany jest w mundur z trzydziestego szóstego roku. Ma na nogach trzewiczki z owijkami. Tutaj tego nie widać. Później jak wyjdzie, to pokażę.
A co ma w
Na sobie za chwilę dojdziemy. Na sobie ma pelerynę podhalańską
A, to chciałem wiedzieć.
oraz kapelusz podhalański z piórkiem.
Ale wersja wojskowa.
To jest tak zwana wersja wojskowa, tak, dokładnie. W takich ubraniach, w takich mundurach właśnie żołnierze poruszali się najczęściej po garnizonie, czyli po mieście, po yy, samych koszarach, mogli się właśnie poruszać w takich mundurach. Poznawało się je też po takich patkach kolorowych.
Momo.
Po takich patkach kolorowych. Takie patki jak tu widzimy, które są granatowo-żółte, to są patki dla żołnierzy piechoty.
I tak właśnie wyglądał żołnierz okresu pokoju.
Są owijacze materiału, owijki krótkie, trzewiki skórzane,
Owijki. Żeby piach się nie dostawał do butów.
Nogi wyżej, proszę bardzo.
Nogi wyżej.
Noga wyżej.
owijacze, o,
No nie ma jak przejść po prostu.
spodnie sukienne, mundur. Taki mundur jak przed wojną był noszony w Kielcach wśród żołnierzy tuż przed wybuchem wojny. A żołnierze, górale, którzy mieli swoje jednostki wojskowe, także tutaj w czasie wojny bili się z Niemcami pod Kielcami. Ja po, pod Buskiem Zdrojem, pod y, Broniną y, bili się y, strzelcy podhalańscy z Podhala, tylko oni nie nosili takich peleryn, to były do wystąpień uroczystych. Tu jest kapelusz y, jak góralski, ale wersja akurat wojskowa i peleryna, tak jak kolega powiedział, do wystąpień uroczystych, kładziona na terenie koszar. Ja taką sylwetkę pokazuję. Natomiast yy, kolega za chwilę pokaże sylwetkę na poligonie podczas walk, podczas ćwiczeń polowych, jak wyglądali żołnierze z lat trzydziestych, żołnierze piechoty, która stała w Kielcach, czwartego pułku. Także zapraszam.
Tak właśnie wyglądał żołnierz wychodzący z koszar na wojnę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W co jest ubrany? Ubrany jest w mundur, tak zwany letni, nazywany popularnie drelichem. Jest on zrobiony z polskiego lnu. Na pasie głównym założone są ładownice, w których przechowywało się amunicję. Masz?
Pokazać amunicję?
No nie mamy niestety właśnie, nie ma.
Nie, nie ma.
W tym przechowywało się amunicję. Każdy żołnierz mógł nieść w tych saszetkach, w tych ładownicach dziewięćdziesiąt pocisków.
W jednej.
We wszystkich, we wszystkich dziewięćdziesiąt pocisków. Żołnierz na pasie głównym również ma łopatkę piechoty. Dzisiaj nazywamy je popularnie saperkami.
A ja Zobaczcie.
Oraz bagnet.
No.
Przed wojną Wojsko Polskie bardzo dużą wagę przykładało do używania bagnetu podczas walki. Założyć? Zakładało się go na broń, na specjalną osadę bagnetu. Dobra, zostaw na razie. Z tyłu żołnierz ma chlebak. Jak sama nazwa wskazuje, służył do noszenia granatów. W chlebaku nosiło się granaty. Tutaj jest torba na maskę przeciwgazową. Tu akurat mamy oryginalną polską przedwojenną maskę przeciwgazową. Tak one wyglądały. Chodziło o zabezpieczenie przed atakami gazowymi.
A mogę założyć?
A to później. <laughs> Na plecach znajduje się nie plecak, ale tornister. To jest tornister, jak w szkole.
Jak?
Czyli usztywniony plecak.
Tak jak mój?
Tak, to jest usztywniony plecak. Tutaj żołnierz nosił wszystkie rzeczy podręczne, dodatkową bieliznę, racje żywnościowe, do golenia przybory, tego typu rzeczy. Na tornistrze przywiązany jest, a dokładnie przytroczony, koc. To jest koc. To jest zwykły koc, który można było się w nocy przykryć, okryć, prawda, podczas na przykład stania na warcie. Natomiast do tego mamy jeszcze dotroczoną tak zwaną menażkę. Przymocowaną menażkę. Czy do, do czego służy menażka? Do jedzenia. W tym się jadło, piło, nie było z tym problemu. Na głowie jest hełm. To jest hełm polski z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, produkowany w Kielcach.
Ten egzemplarz jest właśnie też wyprodukowany w Kielcach, w Hucie Ludwików, a która była przy ulicy Zagnańskiej, e, te, później S H L.
S H L K Kielecka, tak. To na hełmie to jest taki rodzaj malowania. Ten hełm z daleka, kiedy żołnierz leżał, kiedy żołnierz leżał, miał wyglądać jak kopiec kreta, żeby jak najbardziej zamaskować leżącego żołnierza w polu. Także, no oczywiście podstawowym elementem uzbrojenia żołnierza polskiego, podstawowym elementem uzbrojenia żołnierza polskiego jest karabin. W tym przypadku karabin Mauser.
Ma nóż.
Karabin Mauser to jest jeszcze karabin pamiętający pierwszą wojnę światową. I do końca drugiej takie były używane. Ładowało go się poprzez odsunięcie zamka, wkładało pięć pocisków, pięć pocisków wsuwało się, ryglowało i można było strzelać. Każdy pocisk trzeba było po prostu przeładować. Za każdym strzałem trzeba było tą rączką przesunąć.
Strzeli pan?
To jest yy, kopia, która, którą nie można strzelać. W Polsce obowiązują przepisy, które nie pozwalają rekonstruktorom posiadania broni palnej ostrej.
Tak, to jest.
Zresztą w ogóle ludziom bez pozwoleń. Tak wyglądał żołnierz idący na drugą wojnę światową.
Wow.
Kielczanie, żołnierze czwartego Pułku, walczyli w wielu miejscach w czasie wojny trzydziestego dziewiątego roku. Między innymi pod Zapolicami, Strońsko-Zapolice nad Wartą.
Modlińskiej wojny.
Walczyli pod Warszawą, pod Warszawą walczyli wreszcie pod Modlinem. Tuż przed wojną sześćdziesięciu ośmiu żołnierzy wyjechało walczyć na, wtedy jeszcze nie walczyć, wyjechało na Westerplatte. Na Westerplatte. I tych sześćdziesięciu ośmiu żołnierzy z Kielc broniło Półwyspu Westerplatte w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jedną trzecią załogi stanowili żołnierze tutaj z Kielc.
Do tworzonej w Sielcach nad Oką pierwszej Dywizji Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki przybywało też wiele kobiet. Początkowo dowódca Zygmunt Berling był przeciwny temu i skierował je do batalionu sanitarnego. Jednak zmienił zdanie już w pierwszych dniach czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku i pozwolił na utworzenie pierwszego samodzielnego batalionu kobiet imienia Emilii Plater. Początkowo batalion liczył sto trzydzieści pięć kobiet, które piętnastego lipca wraz z innymi oddziałami złożyły uroczystą przysięgę. W pierwszym okresie miały miejsce bardzo intensywne ćwiczenia. Z tego powodu kilkanaście dziewcząt zostało uznanych za niezdolne do służby na froncie ze względu na skrajne wycieńczenie organizmu i wygłodzenie. Jednak ten stan szybko się zmieniał, ponieważ już na początku sierpnia batalion liczył trzysta trzydzieści czterech żołnierzy.
Kobiet? Kobiet?
Tak. Na początku sierpnia wzięły one udział w ćwiczeniach dywizyjnych, które poprzedzał sześćdziesięcioczterokilometrowy marsz. Z sześciuset kobiet, które wzięły udział w tym marszu, tylko cztery zostały odwiezione do szpitala. I pod koniec września batalion liczył już, już siedemset czterdziestu żołnierzy, w tym dwudziestu ośmiu oficerów. Pełniły one służbę sanitarną, głównie łączności, walczyły też z bronią i w pierwszych dniach września dowódca pierwszej Dywizji Piechoty odesłał pierwszą kompanię fizylierek do walk na froncie. Było to około dziewięćdziesiąt kobiet, co wywołało rozgoryczenie reszty z nich. Kobiety brały udział w walkach między innymi w bitwie pod Lenino, w walkach na przyczółku Magnuszewskim w Warszawie, w bitwie pod Kołobrzegiem, w operacji berlińskiej i praskiej. Charakterystyczną bronią platerówek była
Pokaż. Głośno mówimy.
Mm, Pepesza. Ona była produkowana od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. E, miała charakterystyczny, e, magazynek bębnowy, w którym mieściło się siedemdziesiąt jeden naboi. Jednak był on niewygodny i został wymieniony na magazyn łukowy, w którym, e, mieściło się
Nie mamy magazynku. Nie mamy niestety łukowego magazynku.
e, trzydzieści pociski. E, jej zasięg, e, maksymalny to około, e, dwieście metrów, a szybkostrzelność teoretyczna od trzydziestu do stu strzałów na Od trzydziestu do stu strzałów na minutę.
Ile?
Do góry, do góry. Nie strzela, to też jest kopia. Ci żołnierze przez Bliski Wschód i Egipt trafili do Włoszech. I tam już brali udział w walkach z Niemcami. Ci żołnierze na zachodzie wyglądali tak jak ja. Jestem ubrany w tak zwany battle dress, no ciężko będzie przetłumaczyć, battle dress, bojową sukienkę, tak to nazywali Brytyjczycy. Na głowie mam brytyjski hełm, popularnie nazywany naleśnikiem, bo jest taki płaski. Pamiętam jeszcze pierwszą wojnę światową. Na pasie mam ładownicę na magazynki, na pociski na magazynki. Z tyłu w tym przypadku mam tylko manierkę na picie. Na nogach trzewiki, takie jak kolega wcześniej, ale inne opinacze, takie parciane opinacze spinane na takie skórzane zapinki. Żołnierze polscy nosili również na plecach takie małe plecaczki. Można było je też nosić tutaj przy boku na specjalnych szelkach, bądź na, na plecach.
Co tam jest?
Tu akurat jest menażka brytyjska w środku. Tu jest menażka. I ona tak trzeszczy. Tu jest taki sam hełm jak poprzedni, tylko malowany jak na pustyni. W takich pomalowanych hełmach walczyli żołnierze Brygady Karpackiej pod Tobrukiem.
Natomiast tak wyglądający hełm to już walki pod Monte Cassino. Pod Monte Cassino. Czym strzelali żołnierze? Tak jest. Standardową bronią polskiego piechura jest karabin brytyjski Enfield. Enfield się... Działa tak samo jak ten, który pokazywaliśmy polski. Trzeba przeładowywać. Różnica podstawowa jest na tym, że ten posiada magazynek na dziesięć pocisków. Tu można było włożyć dziesięć pocisków, załadować i strzelać. Dzięki temu był troszeczkę szybszy od karabinu, który pokazywał kolega. No cóż, wojna się skończyła i odeszli w niepamięć żołnierze tak umundurowani. Zaczął się nowy czas dla polskiej armii. Natomiast my próbujemy przypomnieć tych wszystkich młodych ludzi, bo ludzi w wieku od kilkunastu do kilkudziesięciu lat, którzy brali udział w drugiej wojnie światowej. Dziękuję bardzo serdecznie. Zapraszamy do zadawania pytań. Teraz, teraz ty robisz zdjęcie.
Proszę. Proszę.
Bardzo chcieliśmy podziękować.
Dziękuję, tak.
Bardzo dziękujemy serdecznie. Mam nadzieję, że się podobało.
Tak, bardzo dziękujemy. Podobało, ciekawe było opowiadanie.
Bardzo miłe. No to nie wiem, jeśli macie jakieś pytania, czy chcecie coś zobaczyć, proszę bardzo. Można, trzeba nawet. Podejdźcie zobaczyć sobie. Nie odwracać uwagi. Można sobie zobaczyć, dotknąć, wziąć. Spokojnie, bierzemy całe, ciężko do ręki.